Kaczor Donald to jedna z najbardziej znanych kaczek w Polsce. Postać ta została stworzona przez Disneya w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Donald jest bohaterem wielu komiksów, a także filmów animowanych. Postać tą prześladuje pech, przez co nie może on znaleźć pracy. Kaczor Donald jest również postacią pobudzoną emocjonalnie, co można zauważyć po jego napadach furii. Dzisiejsza teoria skupi się na agresji Donalda, która wynika z tak zwanego P T S D, czyli zespołu stresu pourazowego, którego doświadczył w trakcie drugiej wojny światowej, gdzie walczył z Japończykami. Prawdą jest, że Donald walczył w czasach drugiej wojny światowej. Dowodem tego są retrospekcje Kaczora z tych momentów oraz specjalny odcinek poświęcony tym wydarzeniom. Na początku Donald był postacią w miarę spokojną i nie szukał zbędnych bujek. Reagował tylko na prowokacje i rzadko kiedy miał ochotę kogoś zranić. Po wojnie stał się natomiast o wiele bardziej agresywny i niestabilny. Z kaczuszki komicznie wymachującej pięściami stał się kaczorem próbującym przeciąć piłą mechaniczną Chipa i Dale'a w jednym z odcinków. Najlepszym zobrazowaniem tego będzie przedstawienie reakcji Donalda na tę samą sytuację przed i po wojnie. Przyjrzyjmy się temu fragmentowi komiksu z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, czyli rok przed wojną. Donaldowi ktoś cały czas kradnie jedzenie z lodówki, a nasz bohater postanawia postawić kamerę, aby nagrać złodzieja. Potem okazuje się, że sprawcą był lunatykujący Donald. Jednak to już nie jest ważne. Chodzi tutaj o sposób, w jaki Kaczor chciał rozwiązać problem. Podszedł do niego bardzo spokojnie. Teraz spójrzmy na ten sam problem, ale już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W tym samym okresie zakończyła się wojna. Nazwa komiksu, z którego pochodzi ten kadr, to Lodówkowy Złodziej, czy też Złodziej Lodówek. Jak możemy zauważyć, Donald natychmiastowo i agresywnie wybiega z pokoju z kijem w ręce i na dodatek grozi swoim siostrzeńcom. Jednak winnym nadal jest sam Donald, który dalej lunatykuje i okrada swoją własną lodówkę. Jednak tym razem bez namysłu wpadł w szał i zwalił winę na swoich Bogu ducha winnych siostrzeńców. Oni natomiast, aby udowodnić swoją niewinność, postanowili rozłożyć na podłodze petardy, które miały go obudzić podczas lunatykowania. Niestety to był błąd, duży błąd. Oto co się stało. Jak można zauważyć, wywołało to w nim wspomniane wcześniej retrospekcje za czasów wojny, które razem z agresją i problemami ze snem są symptomem P T S D. Dalej widzimy, jak Donald myśli, że z powrotem jest na wojnie oraz w szale goni swoich siostrzeńców, ponieważ uważa ich za Japończyków. I tak to się przedstawia. Zespół stresu pourazowego spotyka ludzi, którzy doświadczyli w swoim życiu traumatycznych przeżyć i później ta choroba im o nich przypomina lub nawet przenosi do tamtych czasów. Tak samo jest z biednym kaczorem Donaldem, którego wojna strasznie zmieniła. Napiszcie w komentarzu o wrażeniach i odpowiednio ocencie materiał. Dzięki za oglądanie i na razie.